Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj przetestujemy najpopularniejsze sosy czosnkowe z marketów. Wybór jest naprawdę duży, jak widać, ale który z nich okaże się najlepszym sosem czosnkowym, a który najgorszym? O tym dowiemy się za chwilę. Zapraszam. Przyszedł czas na pierwszy sos czosnkowy. Powąchajmy go. Spróbujmy. Jeżeli chodzi o ten sos, to muszę wam powiedzieć, że jest on słodki i bardzo kwaśny. On jest słodko-kwaśny. W ogóle tutaj czosnku nie czuć. Nie wiem, co jest grane, ale czegoś takiego ja bym nie kupił. Jest to taka, taki słodki majonez podkręcony octem. Dla mnie to jest dwa na dziesięć. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Ten sos jest bardzo rzadki. Coś w nim w ogóle pływa. Kwaśne to takie, czuć taki octowy zapach. Mm. Nie. O panie, co to ma być? To jest naprawdę sos czosnkowy? Czy wy nazywacie to sosem czosnkowym? To jest bardzo taniej jakości majonez z jakimiś niespodziankami w środku. jeden na dziesięć. Moi drodzy, pojawił się jakiś fajny zawodnik. On jest gęsty, nawet bardzo gęsty. Taki biały, jasny. A jak smakuje? Zobaczmy. No. I to jest taka śmietankowa rozkosz dla podniebienia. Ja bym tutaj dodał jeszcze trochę więcej czosnku, ale czuć naprawdę bardzo dobre składniki. Nie zostawia jakiegoś dziwnego posmaku i nie jest wcale taki kwaśny. Smak tego sosu jest naprawdę dobry, więc ja w tym momencie dam mu osiem na dziesięć. Kolejny zawodnik nie jest taki fajny, nie jest zbyt gęsty, a wpływają w nim jakieś dziwne rzeczy. Spróbujmy go i zobaczymy, jak smakuje. Powąchajmy go może na początek. O nie! On smak... On, on pachnie jak jakiś serowy ser, a nie czosnkowy. O nie! Posmak jest okrutny. Mmm! Co ty mi dajesz? Szkoda tej frytki. Nie no ludzie, albo robicie sosy czosnkowe, to jest tragedia jakaś. Kwaśne to, niedobre, nie smakuje to w ogóle. Ach! Nie dodawajcie tego do niczego, bo to nie podkręci y, smaku waszych potraw. To może zepsuć smak waszej potrawy. No i przyszedł kolejny sos, ale tym razem coś w nim pływa. On ma naprawdę bogatą zawartość. Zobaczmy, czy ma bogaty smak. Dobra, powąchajmy go. Uuu, czuć już z grozą.
Jeżeli chodzi o ten sos, to miał być test sosów czosnkowych. A ja się czuję, jakbym testował sos ziołowy. Ktoś po prostu nawalił tutaj tyle ziół, ile miał i powiedział, o, to będzie dobre, o tak, to będzie dobre. Nawalmy tego jeszcze, dodaj jeszcze więcej. Tak wyglądała chyba konstrukcja tego sosu. Czosnkowy sos to to nie jest. Jest tutaj bardzo dużo ziół, ale na plus jest to, że on nie ma takich dziwnych posmaków. Jest bardzo słodki i delikatny oraz naturalny w smaku. Więc dla mnie dostanie piąteczkę, bo gdyby tutaj wcisnąć jeszcze odrobinę świeżego czosnku, to mogłoby zadziałać. Przed nami kolejny sos czosnkowy i muszę wam powiedzieć, że na pierwszy rzut oka dziewięćdziesiąt procent tych sosów czosnkowych wygląda identycznie. Pachnie, no jak pachnie, no na pewno nie czosnkowo, słodko. Ten sos tak naprawdę smakuje jak taki śmietanowy sos. Nie jest on zły. Też nie czuć tego czosnku tutaj. Ja nie wiem, co się dzieje z tymi sosami czosnkowymi. Ma delikatny posmak, więc naprawdę nie jest aż taki zły. Tylko szkoda, że on jest taki neutralny i no trochę czujemy się tak, jakbyśmy jedli jakiś sos śmietanowy, a nie sos czosnkowy. No to dla mnie pięć na dziesięć. Kolejny zawodnik jest gęsty, nie rozlewa się i też mamy tutaj dość dużo ziół. Zobaczmy, jak smakuje. Dobrze, że mam nowe frytki. Ma okropny posmak. Jakby go... No spróbuj tego. Jakby słoniną, normalnie słoniną.
Słoniną?
No, hydny. Szkoda gadać, co to jest? Smak jakiejś słoniny, okropny posmak, który zostaje w twojej buzi na bardzo długo. Tak? Na samym początku smakuje takim ym, słodkim sosem. Ładną ma konsystencję, ale jest spieprzony, bo ten posmak, który zostaje w buzi, jest okropny. jeden na dziesięć.
Z przodu liceum, nie, z tyłu liceum, z przodu muzeum, nie? Tak jakby ładna pani, która się odwraca i jest ohydna, nie?
Tak. Tragedia, nie?
Na początku jest słodki i taki...
A potem, no czułeś ten posmak, nie?
Byłem, nie?
Słonina jakaś, nie wiem co to jest w ogóle, ej. No i jest zawodnik kolorowy, bym go nazwał, bo jako jedyny ma zupełnie inną barwę. Tutaj pływają kawałki papryki. Co to jest? Ja nie zamawiałem sosu paprykowego, ja zamawiałem sos czosnkowy. Dobra, weźmy kawałek tego.
No nie, no to jest jakiś przecier warzywny. Co to naprawdę, słuchajcie, to nie ma nic wspólnego z sosem czosnkowym. Nie smakuje to czosnkowo, ma delikatny posmak, ale to jest tak, jakby ktoś wypukał ajwar i dodał majonezu do tego. trzy na dziesięć. Kolejny zawodnik jest bardzo, bardzo gęsty. One wszystkie pachną podobnie. Spróbujmy i zobaczmy, jak smakuje. Ja nie wiem, czy tak ciężko jest zrobić sos czosnkowy? To smakuje jak zmielona trawa, chyba przez ten koperek. To jest sos koperkowy, a nie czosnkowy. Jest słodki, delikatny w smaku, bardzo przyjemny, ale czosnkowy sos to to nie jest. Koper zabija tutaj smak. Ja się czuję tak, jakbym wyciągnął koper z ogórków i zjadł. To jest sos koperkowy. Koper tutaj rządzi. Nie czuć majonezu, nic innego, tylko sam koper. Hmm?
Koperek.
Koperek, taki malutki koper. Jeżeli chodzi o ten sos koperkowy, a nie czosnkowy, to ode mnie dostaje ocenę trzy na dziesięć. Przejdźmy do kolejnego zawodnika. Ten zawodnik jest bardzo gęsty, biały i jest zbity i sztywny. Wygląda jak majonez. Nie ma tutaj żadnych dziwnych ziół i składników pływających. A jak smakuje? Nie no, tragedia z tymi sosami jest w ogóle.
Tego próbowałem, nie smakuje za dobrze.
Muszę wam powiedzieć tak. Nie wiem. Od czego by tu zacząć? Jeżeli chodzi o ten sos czosnkowy, to jest fajny, gęsty i czuć tutaj czosnek, ale też czuć jakiś dziwny mm, kwas. On jest strasznie kwaśny. Ten kwas zabija smak czosnku. Gdyby nie ten kwas, sos byłby naprawdę dobry. Ale niestety, dla mnie to jest znowu ocena taka, no teraz może dam, nie no trzy na dziesięć to jest maks, co mogę mu dać. Kolejny zawodnik się tutaj pojawił i muszę wam powiedzieć, że zachwyca pięknością. Spójrzcie na niego. Jest gęsty, jest ładny, nie pływa w nim żadne obce ciało, jak w niektórych. Posmakujmy go. Spróbuj.
Hmm. Jeżeli chodzi o smak, to muszę Wam powiedzieć, że on jest bardzo nijaki. Jest delikatny i łagodny. I jest też słodki. Nie jest nieprzyjemny, a posmak czosnkowy, który on zostawia, jest bardzo i to bardzo delikatny. Więc dla mnie, tylko i wyłącznie dlatego, że nie zostawia dziwnych posmaków, dostaje cztery na dziesięć. I ostatni zawodnik, moi mili Państwo, ten sos no, pachnie jak pachnie, pływają w nim zioła, zobaczymy, czy one przeszkadzają, czy zabiją smak tego sosu. Jeżeli chodzi o ten sos, to jest on najbardziej łagodny i delikatny z tych sosów, które dzisiaj testowałem. Zioła tutaj nie przeszkadzają, ale ten sos jest chyba kierowany dla młodszych konsumentów, bo czosnek też jest mało wyczuwalny. Jest naprawdę wyczuwalny w śladowych ilościach. Nie jest zły, bo nie zostawia złych posmaków. Jest całkiem spoko. Taki sos można sobie jeść bez żadnego problemu. Przyszedł czas na podsumowanie naszego testu i słuchajcie, naszym zwycięzcą jest sos czosnkowy Fanex. Ja jestem bardzo i to bardzo rozczarowany tym testem, bo tak naprawdę żaden sos czosnkowy gotowy nie jest bardzo dobry. Ale Fanex był najlepszy, więc trzeba mu to oddać, trzeba mu to przyznać. Dobrze, że Faneksy leją do hot dogów, <laughs> bo tak to bym się zdziwił. Potem mamy oczywiście Hellmann'sa, Madero i Kielecki. Te trzy są też naprawdę bardzo, bardzo dobre. Jeżeli chodzi o najgorszych zawodników, no to Moso, Tarsmak i Heinz najmniej przypadły mi do gustu. A wy napiszcie w komentarzach, które sosy czosnkowe lubicie najbardziej. Do zobaczenia.